Trochę się teraz ściemniło, a ja jestem aktualnie na rowerze i się zgubiłem. Nie wiem, gdzie jest mój dom, ale musimy do niego dojechać, gdy jest tak mega ciemno. Po ciemku jedziemy. Mam nadzieję, że mi tu żadne auto czasami nie wyjedzie. Na swoim moim rowerku, oczywiście z zakupami. Mam tutaj pudełko i to jest gra Burger and Frights. U, robi się ciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej. Muszę dojechać do domu. Tylko czy to będzie takie proste, jak się wydaje? Zobaczmy. Oglądajcie. Jedziemy. Mią rura! Go, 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 go! Włączam drugi bieg. Włączam. Dawaj, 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 szybciej. Pedałujemy, bo jest zbyt ciemno, a ja się boję, że coś mi tu zaraz może wyskoczyć. Widzowie, a wy możecie kliknąć łapeczkę w górę. Teraz ja jadę rowerem, a wy możecie pojechać na łapeczce. Klikajcie teraz w tym momencie, kto mnie słyszy, kto mnie widzi, a ja będę dążył do celu. O, jedzie auto! Ej, stój, stój, gościu! Stój, jedzie! Ej, ty! Czekaj za mną! Podrzucisz mnie? Proszę! Nie odjeżdżaj! Czemu odjechałeś? Stój! Czekaj, wrócę się. Ej, stój! Stój, nie odjeżdżaj! O, już jest za daleko. Pojechał sobie. Okej. Ten dziadek... Jak tu mega ciemno. Ten dziadek y, nie zważał na mnie w ogóle, przejechał koło mnie, nawet się nie obrócił, nie zatrzymał. Po prostu se pojechał. Dobrze, no to my też jedziemy na rowerze, aby dojechać tylko bezpiecznie do domu. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby nic mi tu nie wyskoczyło. Patrzymy się dookoła na lewą i prawą stronę. Na ten las tak przy okazji, widzowie, też patrzcie. O, widzimy coś. Jest rower położony, ale zaraz, kogo to jest rower i czemu on jest tutaj rozwalony? Dobra, jedźmy może lepiej dalej, nie przejmujmy się tym. To jakieś mega dziwne było. Ja mam swój rower, na którym sobie teraz jadę bezpiecznie, byle żeby dojechać do domu, żeby nic nie wyskoczyło. Kto to tam stoi? Ej, kim ty jesteś? Nie, ktoś jedzie. Czekaj, to są tory, omijamy szybko. Jedziemy, jedziemy. Ej, widziałem, jak ktoś jechał na rowerze przede mną. Ale niestety zaniknął. O, co się stało tak ciemno? O nie, o nie. Co się stało? E, jestem z powrotem. Za późno. A, ja muszę przyspieszyć, i, czyli jechać bardzo szybko. Okej, no to dobra. Ja muszę bardzo zasuwać, nie zatrzymywać się. No to dobra, no to jadę teraz bardzo szybko, bez zatrzymywania się, aby tylko się nie rozglądać. Jedziemy, jedziemy prosto, widzowie, żeby nam mi się udało. Trzymajcie za mnie kciuki, też możecie zostawić subskrybera. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem. Wbijamy milion. Jeśli jesteście na moim kanale pierwszy raz, no to subskrybujcie. Z góry każdemu dziękuję, kto kliknie subika. Dobra, jedziemy. Go, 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 go. Nie zatrzymuję się, tylko prosto. Możemy tu też dostawać jakieś różne wskazówki dziwne, te dobre i te złe, tylko żeby nam się nic nie stało. Dobra, jedziemy, jedziemy. Zaraz powinno chyba to auto znowu nadjechać, jeśli się nie mylę, ale bynajmniej nie widzę jeszcze tego auta. O, jedzie, jedzie, dobra, jedzie ten dziadek, okej. Przyjechał koło mnie, dobrze. A my jedziemy dalej rowerem, nie zatrzymując się. Y, tutaj jest to oświetlone, przynajmniej chociaż te są światła troszeczkę, ale dalej jest mega ciemno. Dobra, jedziemy, jedziemy znowu, bez zatrzymywania się, cały czas go, go, go przed siebie. Mamy tutaj ten rower, ale nie wiem, czy powinienem ko niego się... Co tu jest? To jakaś plama! Zaraz! Ej, tej plamy nie było wcześniej! Ej, ktoś tam stoi! Kim ty jesteś? To jest jakaś dziewczyna. Halo, zatrzymaj się! Ej, gdzie idziesz?
Dziewczynko, ej, gdzie ona... Co jest? Widziałem przed, przed chwilą kobietę, jak szła tą, no, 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 ulicą, no widzieliście też ją? Okej, znowu te tory mijamy. Czekaj, co jest grane? Czemu ja to widzę drugi raz? Jedziemy dalej. O, co tu może mi wyskoczyć? Jest tak ciemno, że za bardzo nie widzę, nie? Co się ze mną dzieje? Znowu wróciłem z powrotem. Dlaczego? Czemu nie mogę dojechać do mojego domu? Eee, wkurzam się. To są jakieś chyba wspomnienia. Albo ja lunatykuję, albo ja mam jakąś przyszłość, przeszłość, nie wiem. Zalećmy jeszcze raz, jedziemy. Może coś się zmieni. Zobaczmy, ten dziadek jechał znowu tym autkiem wcześniej. Sprawdźmy teraz, czy ponownie pojedzie. Jedziemy znowu tą samą drogą. Ej, słyszałem coś! Co? Oj, tego nie było wcześniej. Jakiś dźwięk dziwny. Tego nie było, co tam będzie dalej? Oj, żeby tylko nic mi nie wyskoczyło. Jedziemy na tym rowerku, jedziemy, jedziemy. Ostrożnie, powolutku. Dobra, i czy to auto znowu ponownie nadjedzie? Bo to był chyba ten moment, nie? Co wtedy jechało? Sprawdźmy. Ej, czy to jest górka? Czy to się czasami zmieniło? Zaraz, bo nie wiem. Droga, mam wrażenie, jakby troszeczkę była krętna. Nie wiem, czy ona jest taka sama. Zrobiło się troszeczkę mniej, więcej ciemniej, bym powiedział szczerze. Nie, jedzie, jedzie auto, jedzie dziadek! Ale on nawala w kierownicę jak mocno głową! Czemu? On był na coś mega wkurzony. Albo coś tam zauważył złego, albo coś się stało. Normalnie był mega wkurzony i w kierownicę <laughs> nawalał w głowę. No ale idziemy sprawdzić to. Na co on się tak wkurzył? Co tutaj przed nami będzie jeszcze większa plama koło tego roweru? Zaraz! Kto tutaj i, i tak padł? Czy ten dziadek mógł ro, ro, kogoś rozwalić tutaj na tym rowerze? Jedziemy dalej, sprawdźmy to. Może być jakaś kolejna wskazówka. Musimy rozwiązać tą zagadkę i dojechać do swojego domu. No, i najadę na rowerze. Oj, widzę pociąg! Pierwszy raz jedzie pociąg, zatrzymajmy się. Niech sobie przyjedzie, bo nie chcę być e, potrącony. Czekamy, aż e, se przyjedzie. O, widzimy tutaj, ile osób jest w ogóle bardzo dużo. Powoli dosyć jedzie, powiem wam szczerze. No jedź szybciej, ruchy, włączaj ten bieg. Ej, co się stało? Jakaś jest dziewczyna za mną. Kim ty jesteś, kobieto? Dlaczego stoisz i się na mnie patrzysz i jesteś od plam jakichś czerwonych? Ej, nie podchodź do mnie! Słyszysz? Nie podchodź! Ja czekam, aż pociąg przyjedzie, ale czemu ty do mnie podchodzisz? Yy, yy, może potrzebujesz pomocy? O, co jest? To nie jest dziewczyna, co to było? Jakiś dziwny potwór? E, dziewczyno, zostaw mnie. Czemu ten pociąg ma same plamy jakieś czerwone? Tam były, tam byli ludzie, dobra, jedźmy, jedźmy, go, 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 go. A! To jest przede mną, co jest grane? Złapała mnie! Od, odepchnąłem ją, odepchnąłem ją! Szybko, szybko jedziemy! Odepchnąłem ją. Co się działo? Ojej, uciekam, uciekam, uciekam! W nogi, w nogi, w nogi, go, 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 go. Ta dziewczyna jest jakaś dziwna, ściga mnie. Prześladuje mnie, znowu, znowu omińmy ją, omińmy ją. A, drzewo! A, wywalrzucił, wywaliłem się. Nie, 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 jedziemy, jedziemy znowu. Wywróciłem się dlatego, że chciałem ją ominąć i to drzewo się złamało, było przede mną. Dobra, oj, kolejne drzewo, omijamy, nie, więcej drzewa. Nie potrafię, nie! Ominąłem ją, ominąłem ją, dobra, dobra, dobra. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jestem zręcznościowy, jestem bardzo dobry rowerzystą, potrafię szybko jeździć, nie zapiesz mnie, dziewczyno, słyszysz? Nie zapiesz mnie. A, co jest grane? Ona szła dołem, what the hell? Złapała mnie. Ej, co ona mi robi? Co? Co się stało? Co ona mi zrobiła?
Eee, not yet, nie ta pora. Ej, jestem znowu na tych... Ja muszę ją ominąć, powróciła mnie z powrotem do torów! Okej, nie mogę wpaść w jej ręce, bo inaczej mi może zrobić to, co wcześniej zrobiła. No, jedziemy, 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 omijamy to. Okej, ostrożnie, czekajcie. Tu będzie znowu chyba gdzieś będzie wychodziła. Musimy ją szybko ominąć! O! Ominąłem ją, dobra, dobra, dobra. Drugi raz musimy ją ominąć, nie możemy wpaść w jej ręce, ale ona bardzo mocno tutaj zacznie biegać na chyba na czworaka. A, widziałem ją, widziałem ją, ominąłem ją, ominąłem ją, dobra, dobra. Jedź, SmileSlow, jedź, jedź, patrzymy zręcznościowo, zręcznościowo. Omijać, omijać, tu jest drzewo, tu jest drzewo, czekaj, nie wiadomo kiedy ona mi wyskoczy, nie wiadomo, nie wiadomo, bo jest za mega ciemno, a mam małe światełko, a nie, dobra, ominąłem ją, ominąłem ją, aha, dobra, jestem zręcznościowy. Okej, znowu, kiedy skończysz się tutaj, dziewczyno, odejdź ode mnie, słyszysz? Odejdź, nic ci nie zrobiłem przecież, no, jadę sobie jako normalny rowerzysta, ona mi tutaj mm, idzie. Dobra, ominimy, spokojnie, spokojnie, damy radę. A, tu drzewo, nie, nie mogę się wyrzucić, nie mogę się wywrócić, a, dobra. <laughs> Troszeczkę, e, troszeczkę te drzewa mnie wkurzają, bo jak są położone, to muszę nagle skręcać, żeby ci nie wywalić. Dobra, co się stało? Jadę? Czerwono. Wróciłem ponownie tutaj, gdzie byłem wcześniej. Ej, ten dom się w ogóle zamknął. Tutaj był otwarty wcześniej, a teraz jest zabity deskami. O co tu chodzi? Dobra, jedziemy dalej. Coraz to szybciej, rozpędzamy się. Zobaczymy, jaka to będzie zmiana, jaka to jest historia. O co tu w ogóle chodzi? Dlaczego ta kobieta mi się pojawia przede mną? Czy ten dziadek ma coś wspólnego z e, właśnie walnięciem tej kobiety na rowerze? Mi się coś zdaje, że tak. Widzimy jakiś po prawej stronie znak zakręcony. Jedziemy dalej. I sprawdzimy, czy ten dziadek tutaj będzie jechał ponownie, bo on może mieć coś związanego z tym, z tą kobietą. Ej, tutaj się woreczek w ogóle zmienił. Coś się tu sporo rzeczy zmienia. Dobra, jedziemy dalej, nie przejmujmy się tym. Zobaczymy teraz, co będzie z tym samochodem. Czy ten dziadek nadjedzie, czy może jednak nie. Już zaraz powinienem z tego zakrętu wyjechać. Uwaga, uwaga. I czy nadjedzie, czy nadjedzie, co tu będzie? Proszę państwa, za trzy, dwa, jeden i jedzie, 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 jedzie. Ale... Ale zaraz, kto tutaj jedzie? Eee, a, o, co jest? A, a, zostaw mnie! Ej, dobra. <laughs> Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Przestraszyłem się, mogłem się nie zatrzymać, to był mój błąd, bo ja się zatrzymałem, widzowie. A mogłem jechać dalej. Ona była z tyłu, z tyłu za mną, ja tego nie przewidziałem totalnie. Dobra, jedziemy, jeszcze raz. Nie, lepiej się nie zatrzymywać, o tak. Lepiej koło tego przejechać, ominąć. Widzimy kolejną plamę, ale rower zniknął, nie ma roweru, ktoś go podniósł i schował najwidoczniej. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, o, o, była po lewej, była po lewej, była po lewej, ona jedzie rowerem. Ej, zostaw mnie, dziewczynko, skąd ty masz rower w ogóle? Tylko ja mam rower. Czekaj, ona się dziwacznie zachowuje, będziemy mieć znowu tory. Mam nadzieję, że na tych torach mi nic nie wyszkoci, nie, nie wyskoczy. Dobra, przejechałem je szybko, żeby ten pociąg mi nic nie zrobił. Dobra, jedziemy dalej. I tutaj ona też była. Ej, i widzimy jakiś tunel. Co to za tunel? Nie było go wcześniej! Nie było go wcześniej! Ja wjechałem do niego. O, o. A nie, chyba raczej nie powinienem wjeżdżać.
Dobra, no to jedziemy dalej. Przejechałem ten tunel, nie był jakiś duży, nie był jakiś długi, więc sobie jedziemy teraz dalej. Jest mega ciemno ponownie. Coś czuję, że ona mi zaraz może wyskoczyć. Coś widzę po lewej stronie, jakieś białe oświetlenie. Co to było? Jakby ktoś z latarki świecił. Białe, małe światełka widziałem. Dobra, jedziemy dalej, z rowerem wszystko jest ok, z rękami tak samo. Dobrze, ej, widzę po prawej stronie jakieś światełko i po lewej białe. Nie wiem, czy widzieliście, widzowie, ale to jest jakiś, jakiś znak. Jesteśmy trochę dalej niż wcześniej i to do, dosyć sporo. Po prawej są światełka białe, po lewej. Coraz tu ich więcej, więcej się robi. Słyszę jakieś dziwne dźwięki. Przejeżdżamy przez most, ale nikogo na swojej drodze nie widzę. Chociaż dobry plus, jeden dobry znak. Idziemy dalej, jeszcze dalej, troszeczkę... Ej, co się stało z, tu z moimi rękami? Co jest grane? Ta dziewczyna jedzie za mną autem! Zostaw mnie! O, co to za auto? Ej, to auto z zębami! Gościu, zostaw mnie! A! Zostaw mnie! Nie! Wpadłem! Nie patrzyłem się przed siebie, X D. Serio? Pff. O, o, nadjeżdża. Nie! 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 Nie. Aha. Nie patrzyłem się przed siebie, X D. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. No nie, bo ja byłem zapatrzony, bo ona tam była z tyłu. Dobra, tak. Yy, yy, plan jest taki, aby po prostu nie zatrzymywać się, patrzeć się przed siebie i, yy, i omijać te wszystkie tutaj dziury i tak dalej, żeby nie wpaść. Bo ja wiecie, ja się spojrzałem w lewo i nie zauważyłem przed sobą tej dziury. Ale teraz będę patrzał, będę skupiony. Okej, ona nadjeżdża ponownie. Mamy tą samą sytuację, a ja muszę szybko ominąć. Okej, okej, okej. Ja od razu minę, w lewo, w lewo. Księżyc się zmienił. Musimy ominąć tą dziurę, która będzie tutaj. Jest dziura, jest dziura, jest dziura. Ominęliśmy ją. Jest po lewej dziura. Oj, oj, oj. Ciężko, ciężko. Była to ogromna dziura. Ona nas teraz ściga tym autem i jest z tyłu. O, ale po prawej jest dziura gigantyczna. Ej, to jest jedna w ogóle rozwalona. Dlaczego tu są takie dziury? Czemu to nie jest odremontowane? I kto pozostawił takie dziury tutaj? O, ale jakie? Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Ło, po lewej jaka wielka. O nie, musiałem prawą stroną przejechać. Ło, po prawej jaka wielka. Ostrożnie, ostrożnie, znowu po lewej stronie. Ona jedzie cały czas autem za nami, świecą się z tyłu takie czerwone lampy, więc ona nas ściga. Ja się nie patrzę w tył, dlatego że mogę znowu się wybaranić. Oj, byłem bliski wybarania się. Ej, czekaj. O nie, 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 tu już coraz to większe są dziury i jest ciężej przez to przejechać. Okej, ominęliśmy dziury, jest kolejna, jeszcze większa. Co? Jaka gigantyczna ona była po lewej. Nie chcę się... Co jest? Co jest? Nie, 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 na środku, na środku, na środku. O, aj. Aj, aj. Ej, mogę? Mogę jechać dalej. Wow, na szczęście. Ej, wywaliłem się na tym i mogę jechać dalej. Już myślałem, że ten, że będę od nowa. Ale dobra, jedziemy dalej, super jest. Odrodził nas w tym samym miejscu, czyli jak wywaliłem się na przed, nad przepaścią. Wiecie co, pojechałem rogiem, troszeczkę zbyt lewo e, skręciłem, ale teraz się postaram. Co się stało? Nic nie widzę, nic nie widzę. Wróciliśmy znowu. Co tutaj będzie? Wow, jesteśmy z powrotem tu, gdzie to jest zabite deskami. Ale o co chodzi z tą dziewczyną i z tym dziadkiem? Ten dziadek prawdopodobnie tą dziewczynę potrącił. Ta dziewczyna się nad nim teraz mści. Ej, zaraz, czy to nie dotyczy czasami mnie?
Hmm, nie, nie wiem, czy to są jakieś wspomnienia, czy to jest... O, co jest? Ej, o, coś było, coś było, coś było. Dobra, dobra, jedziemy. Coś mam wrażenie, jakby mi do, przyleciało, co tam po prawej stronie, jakiś strach na wróble mnie obserwuje. O nie, o nie, o nie, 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 dobra, nie zjeżdżać, nie zjeżdżać. Mam wrażenie, jakby coś to dotyczyło mnie. Ej, tam ktoś jedzie na rowerze. Ej, kim jesteś? Zatrzym się. Mówię do ciebie. Halo? Ej, ty! Stój! Poczekaj za mną. Nie słucha się mnie, ani mnie nie widzi, nie zatrzymuje się. Dobra, jedziemy dalej. Patrzymy się przed siebie. I właśnie mnie nachodzą jakieś dziwne wspomnienia. O, ręce już mam normalne. E, nachodzą mi jakieś dziwne wspomnienia, jakbym tą kobietę widział. Czy czasami ja tym autem nie jechałem? Nie wiem. Dobra, jedziemy dalej, sprawdźmy to, co będzie przed nami. Jest jakiś duży zakręt w prawo, żebym tylko nie wjechał czasami w las, w drzewa, bo może mnie wy, wybaranić i wtedy będziemy od nowa. Ale czekaj, coś jest. Kolejny tunel. Ojeju, on jest dłuższy. <gasps> Jaki długi tunel! Ja! Ale mocny! I to bardzo. O, o, słyszę jakieś dziwne dźwięki. Z tego tunelu odbywają się dziwne dźwięki. I to bardzo dziwne. O nie, o nie, o nie, o nie. Ej, czekaj, ten tunel się kończy. A nie, nie kończy się. Myślałem. <laughs> Myślałem, że walnę w ścianę. I tu jest zakaz rowera? Ej, czy to był zakaz? Tak mi się wydaje dziwny. Chyba zakaz jazdy rowerem. O, walnął mnie. Ej, on tak szybko koło mnie przejechał, że mnie uderzył tym rowerem. Ty, gościu, ja tak szybko nie potrafię. <laughs> No, jedziemy dalej. Z moją paczuszką. Musimy dojechać jakoś do domu. A nie wiem, czy damy radę. Bynajmniej dalej próbujemy. Jedziemy, jedziemy. Szybciutko. Nie zwalniam tempa. Oj, co się stało? Coś, co, czemu się zatrzymałem? Co jest z tyłu za mną? Jaka wielka ona idzie! Gigant! To jest potwór wielki! Jo! Szybko w nogi! Go, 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 go! Ona ściga teraz w tyle! Jest bardzo blisko nas, zaraz mnie może dopaść! Jedziemy, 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 jest mega ciemno. O, ona dalej mnie ściga, dalej mnie ściga. Jest jakimiś rowerzystami, chyba nie mogę ich dotknąć. Są mega dziwni rowerzyści! Nie, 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 nie mogę w nich wjechać, nie mogę w nich wjechać! Zostawcie mnie, zostawcie mnie! Okej, przejeżdżam koło nich. Czekaj, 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 nie mogę ich nich uderzyć, nie mogę ich nich uderzyć. Ostrożnie, ostrożnie. Smile, dasz radę, dasz radę, smile. Żeby... O nie, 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 znowu! Te ci rowerzyści mnie blokują, rozumiem. Nie mogę w nich w ogóle wjeżdżać, bo powodują blokadę. Jedziemy dalej, zatrzymali się, oni stoją w miejscu. Dam radę, tak, wyjście, wyjście, tunela, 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 go, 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 go. Jedziemy, jedziemy tunelem. O nie, o nie, tu jakieś... Co to? Żmije z tunelu? Serio? Nie! Nie, bo mnie zapią. Środkiem jedźmy, środkiem jedźmy, środkiem, środkiem, środkiem. O, to już się robi dziwnie, się robi dziwnie. Muszę z tego tunelu wyjechać. Ja chcę tylko do domciu, do domciu. Prosto przed ciebie, tak, dajemy radę, nic nas nie zwalnia, dobra. I ona nas autem teraz ściga! No, oszalałaś! Przed chwilą za nami biegła, teraz ona jedzie autem. Skąd ty masz auto, babocho jedna? Ja tutaj rowerem uciekam, ona mnie autem ściga. No dobra, ale ja jestem bardzo zręcznościowy, ja szybko potrafię ten pedałować, dam radę, tak, jestem rowerzystą zawodowym, tak naprawdę to amatorem, ale dam radę. <laughs> Dobra, dobra, biegnę, nic się nie dzieje.
O, nic się nie dzieje, wszystko okej, dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej, szybciutko, prosto przed siebie, nic się nie stanie. Dawaj, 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 wyjeżdżaj z tego tunelu, kiedy będzie koniec. A, co jest, auto we mnie wjechało? Ej, to nie fair! Wjechała we mnie specjalnie! Z przeciwka. I pojawiliśmy się ponownie tutaj, na tej stacji. Widzimy, że są znowu stoły poustawiane. Słyszę jakieś dziwne dźwięki. Niebo się zmieniło, jest czerwone. Wszystko jest czerwone. Teraz się zmieniło mega. Jedziemy ponownie. Dzi- dziwne dźwięki odbiegające w tle. Mamy teraz... To jest za późno. O, o, jakaś wiadomość. Ale wszystko zmieniło się na czerwono. Patrzcie, jakie mamy niebo czerwone, jakie gwiazdy czerwone są. Dobra, ej, to też się zmieniło na czerwono. Za dużo czerwonego kolorku. Mamy na dole też jezdnię czerwoną. To już nie jest normalna ulica. Świat się zmienił. To chyba jest moje wyobrażenie. Ej, ktoś tam stoi, to jakieś duchy latają. Nie, dobra, ja nie patrzę, tu żadnych duchów nie ma. Ja sobie jadę na rowerku, dojadę sobie do domu, tak, ta la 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 la. Ej, czego wy ode mnie chcecie? Odwalcie się ode mnie. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co będzie na końcu tego, ale niebo się zmieniło. Jestem ciekawy, o co chodziło z tym dziadkiem, który już się nie pojawia, ale ta dziewczyna mnie cały czas jakby naśladuje, w sensie prześladuje. Ona non-stop jest koło mnie, jakby coś ode mnie chciała. Czy ja jej czasami coś nie zrobiłem, tej dziewczynie? Hmm. Dobra, jedziemy dalej rowerem, jedziemy, zobaczymy, dokąd dojedziemy, bo to jest bardzo ważne, czy po prostu to skończymy i czy będziemy u siebie w domku. Dalej, jedziemy dalej, tutaj. Ło, mamy jakieś wyskocznie. Ej, co to jest? Górka jest jakaś. Jedziemy po tej górce fulla, cały czas deptam fulla, nie zatrzymuję się w ogóle. To jest bardzo ważne. Oj, ciężko mi się podjeżdża po to, bardzo ciężko. Patrzcie. A o nie, o nie, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? Jest wyjście, tak, wyjście, wyjście, proszę, proszę, nie! Co się stało? Przed samym wyjściem mnie podniosło! Z roweru mnie wywaliło! Co jest grane? Eee, o nie, to ona! To ta dziewczyna, kobieta, zostaw mnie, kobieto! Czego ode mnie chcesz? No, ja ci nic nie zrobiłem, mówię ci serio. Patrzcie, co ona podchodzi bliżej. Imię, imię... Chce złapać? Nie? Ej, co się stało? Chwyciło mnie, jako dziewczynę. Zjadło. Ale dlaczego? Czy to chodzi o mnie? Ale dlaczego o mnie chodzi? O nie, to idzie mnie zjeść, to mnie idzie zjeść. O, czy, o co chodzi? Od razu, puściło mnie na szczęście. Chodzi to o mnie, czy ja teraz lunatykuję? Biegniemy do wyjścia, biegniemy do wyjścia, szybko, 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 tak! Wydostaliśmy się! Jest! To było, ej, ja lunatykowałem, to mi się wyobraziło! To była, jestem w aucie! To chodziło o mnie! Cały czas tym dziadkiem to byłem ja! I to ja kierowałem tym autem, obudziłem się teraz. To chodziło o mnie! To ja tą kobietę uderzyłem! O nie! Serio? I dlatego ona cały czas była przy mnie. Chciała mi to pokazać, że to ja zrobiłem, to mój błąd. To ja ją uderzyłem. I ja, i po prostu po tym uderzeniu zasnąłem i, i to mi się wszystko śniło, jakby lunatykowałem, nie?
Yeah. Koniec. Ale na końcu było, wiecie, taka smutna historia. Dobra widzowie, teraz możecie wbić na mojego Instagrama, Facebooka, wszystko się wyjaśniło. Ja sobie siedzę na rowerku ponownie, wszedłem tutaj, o, obracam się dookoła. Teraz y, tutaj możecie usiąść na moich innych kanałach smileslow, wbić na Instagrama, na Facebooka, do mojego brata, Sebek się nazywa, do mojej dziewczyny Patty S. Wbijajcie, odcinek się kończy, widzimy się jutro, bo odcinki na tym kanale SmileX będą codziennie. Ej, zaraz, serio, to był dzwonek? Ja nie użyłem tego ani razu, przez cały film nie użyłem tego ani razu. X D.